Dzień dobry. jedenastego lipca dwa tysiące dwudziestego. Przedostatni walc. Piszę ten tekst w piątek, a ogłaszam w przedwyborczą sobotę, żeby nikt nie pomyślał, że jest on wynikiem poczucia wyborczej klęski i obrazy na rzeczywistość, albo triumfalizmu i poczucia spełnienia misji. Na rzeczywistość obrażać się nie ma co, a w żadnej misji nie brałem udziału i nawet nigdy nie miałem takiego zamiaru. Mam, jak prawie każdy, własne poglądy i niejednokrotnie dawałem im wyraz, ale zawsze z dystansu, niejako w ramach prywatnej inicjatywy, nie reprezentując żadnej grupy czy orientacji politycznej. Jestem realistą i wiem, że po pierwsze nie należy przywiązywać zbytniej wagi do apostołowania wśród nawróconych, które owszem jest potrzebne, bo daje coś w rodzaju poczucia więzi społecznej, a każdy człowiek, nawet skrajny indywidualista, jest zwierzęciem stadnym i lubi czuć, że w swoich poglądach nie jest samotny. A po drugie, byłem tylko obserwatorem sceny w naszym kukiełkowym teatrzyku politycznym, być może z racji geograficznych siedzącym na balkonie, ale w loży bardzo prowincjonalnej. Z takim głosem nie liczy się nikt w tak zwanej centrali, bo każdy ma swoich znajomych i swoje poczucie wyższości. Od wielu lat moje teksty nie wychodziły poza granice Polski Południowej, a ostatnio nie były zauważane poza Podhalem i garstką moich osobistych znajomych. Dla wielu osób zaś, nawet bliskich mi uczuciowo czy terenowo, moje teksty miały za dużo wyrazów i znacznie przekraczały objętość ich jedynych lektur, czyli postów na Facebooku czy WhatsAppie. A ja się na to nie przestawiłem, bo to nie moja estetyka. Felietony pisałem od początku swojej pracy dziennikarskiej, czyli od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Regularnie co tydzień od dwa tysiące ósmego roku w Tygodniku Podhalańskim, Gazecie Krakowskiej i Dzienniku Polskim. W tygodniku opublikowałem sześćset jedenaście felietonów, czyli przez sześćset jedenaście tygodni zaglądałem do domów tysięcy czytelników. Potem od marca dwa tysiące dwudziestego, gdy zaraza wytłukła felietony i lokalnych felietonistów, jeszcze przez blisko cztery miesiące proponowałem nadal lekturę co czwartek, niekiedy też w inne dni, w internecie. Blisko setka osób prenumerowała moje felietony i recenzje, otrzymując je mailem. Inni mogli się poczęstować nimi na mojej stronie w w w lub na Facebooku. Dotychczas numerowałem felietony według kolejności ich ukazywania się w tygodniku, ale to już dawno stało się nieaktualne. Ten tekst ma numer osiemset czterdzieści sześć i jest przedostatni. Ostatni felieton ukaże się w czwartek, szesnastego lipca dwa tysiące dwudziestego. Zatem znów przypominam słowa Wojciecha Młynarskiego. Trzeba wyczuć, kiedy w szatni płaszcz pozostał przedostatni. Trzeba wiedzieć, kiedy wstać i wyjść.
Nie mogę dać słowa, że już nigdy niczego nie napiszę, więc nie należy świętować przedwcześnie. Ale muszę odpocząć. Nie od pisania, bo ono mnie nigdy nie męczyło, choć nieco inne zdanie na ten temat mają mój kręgosłup i moje oczy. Pisałem tak samo naturalnie, jak oddychałem, tylko chcę odpocząć od poczucia obowiązku, że muszę co tydzień się uzewnętrzniać felietonowo. Spróbujcie kiedyś przez chwilę oddychać z przymusu, spoglądając na zegarek i myśląc, że musimy to robić akurat co dwie sekundy. Jakiś komentarz, raz na jakiś czas, jakaś recenzja, nie mówię nie. Ale na razie życzę wszystkim pogodnego lata, ewentualnie jesieni i następnych lat. O zimie nawet nie chcę myśleć.